Z nami Sławomir Szmal, kapitan reprezentacji Polski. Sławek, pierwszy dzień zgrupowania w Szczyrku. Jak wam minął?
Ciężko. Byli, jesteśmy po pierwszym treningu. E, trening wyglądał, a u, e, część chłopaków biegała. E, ja miałem możliwość jazdy na rowerze i później zajęcia na siłowni. E, wieczorem nas czeka drugi trening, więc, więc musimy odpoczywać w tym momencie.
Za wami też spotkanie z dietetykiem. Dla niektórych z was to nie nowość, a dla innych wręcz odwrotnie.
Wiesz co, jakby moja grupa kielecka już miała spotkanie z panią dietetyk i, i jesteśmy w tym programie. Część chłopaków e, nawiązała z nią pierwszy kontakt. E, mam nadzieję, że to dodatkowy plus do naszej formy.
Dwumecz z Holandią, awans do Mistrzostw Świata. Trener Dujszebajew ostrzegał was, że jest to groźniejszy rywal niż wszyscy myślą.
E, tak, e, na razie jest naszym celem jak najlepiej przygotować się do tego meczu i jak najlepiej zaprezentować się u nas w Katowicach.